Witam. W dzisiejszym poradniczku nauczymy się przesuwać modele, dodawać i usuwać przede wszystkim. Dodawać to może nie, bo nie wiem, czy starczy czasu, ale postaram się wytłumaczyć. Więc tak, jak pamiętamy, odpalamy Zmodelera. Importujemy nasz model, czyli truck. Pamiętamy, żeby tutaj wskazać do pliku vehicle, docelowy folder. Klikamy import. Jak widzimy, ciężarówka się nam zaimportowała. I tak, przypomnę na wstępie, że ja mam swój sposób tutaj w Zmodelerze, każdy ma inny sposób. Ktoś inny inaczej tłumaczy, ja tłumaczę inaczej. Ja postaram się wszystkich nauczyć na ten łatwiejszy sposób, bynajmniej dla mnie. I myślę, że nam się uda. Więc tak, czegoś... Ja mam tutaj po prostu takie ustawienie 3D. Dlaczego 3D? No możemy sobie obracać tutaj model, patrzeć, jak on wygląda po edycji lub ogólnie. Perspektywę mam dlatego, że tutaj właśnie tego będziemy używać do oznaczania modeli i przesuwania. Tutaj nie będę tłumaczył dlaczego, bo tutaj ja mam tutaj również do przesuwania, ustawiania modeli, do rotacji. Więc tak, zacznijmy od usunięcia szyby i robimy to na mój sposób, ponieważ innego nie znam, tak się nauczyłem. Ja najeżdżam sobie zawsze na szybę, klikam Edit, przepraszam, klikam Unlink, odznaczam szybę i pod spodem pojawia się nam firanka i robię to ponownie to samo. I znów oznaczam. Jak widzimy, ciężarówka jest w tej chwili bez szyby. Jak usunąć jakiś dany model? No to najeżdżamy na ten model, wiadomo, i klikamy Edit Delete. On automatycznie zniknął, w ogóle zniknął nam, a jeżeli przez przypadek coś usuniemy, to po prostu klikamy Edit i Undo. I patrz, i model z powrotem wrócił. Klikamy Edit Delete. Jak widzimy, model nam zniknął. Z eksportem nie będzie problemu, jeżeli chodzi o usuwanie, ponieważ po usunięciu nie będzie trzeba prawdopodobnie dopisywać matów, ale jeżeli coś dodamy z innej ciężarówki, no to wtedy będzie problem z matami. Jak widzimy, tutaj model zniknął. Teraz może wytłumaczę, jak przesuwać jakiś dany model. Zajmijmy się kierowcą. Ja robię to na taki sposób. Najeżdżam na kierowcę, klikam tak samo Unlink, odznaczam kierowcę lub możemy go po prostu zostawić. I odznaczam ciężarówkę. Dlaczego tak robię? Ponieważ jest mi wtedy, mam łatwiejszy dostęp do tego właśnie danego modelu i klikam tak, Select Move, Select, zaznaczam to prawym przyciskiem myszy, klikam ponownie u góry tutaj, o tutaj trzeba kliknąć, klikam lewym przyciskiem myszy i ponownie prawym zaznaczam, żeby każda model jest zbudowany z jakichś tam kropeczek, cząsteczek, żeby wszystko się nam po prostu zaznaczyło. I teraz jak przesuwać dany model? Model przesuwamy przez przycisk Move. Zaznaczam sobie ciężarówkę. I teraz tak, wytłumaczę, dlaczego front. Front tutaj możemy sobie przesuwać na lewo, na prawo. Sobie przesuniemy go tutaj. A dlaczego right? Right możemy sobie przesuwać do przodu, do tyłu.
Niech sobie tutaj siedzi. Grzecznie. Tutaj ta kamera nam posłuży do tego, żeby dany model nie był za daleko, za wysoko, za nisko. Jak widzimy, w miarę w porządku siedzi. Także go tak zostawimy. Więc tak, no teraz kierowca jest cały czerwony i powtarzamy czynność, tylko że odznaczamy to wszystko. I tutaj teraz musimy kliknąć tutaj, oznaczyć Select Mode, ponieważ jeżeli zostawimy w tej chwili Select Mode i Move, to wszystko się zacznie przesuwać. Na przykład tutaj dam przykład. Widać, że kierowca się przesuwa, bo był wcześniej zaznaczany. Ok, ale to jest nieważne. I teraz co zrobić, żeby to wszystko wróciło do normy i żebyśmy mogli teraz z powrotem ponownie dodać szybę. No i użyć tej ciężarówki, tak. Więc tak, kierowcę zostawiamy, zaznaczamy ponownie szybę, zaznaczamy firanki, klikamy plusik i wszystkie tutaj teraz te modele, które żeśmy edytowali, wrzucamy do pliku base. Zaznaczamy, trzymamy lewym przyciskiem myszy i przerzucamy. Ale koniecznie to musi być do pliku base, ponieważ plik base jest odpowiedzialny za całą ciężarówkę i to, co jest w środku i jak ona jest zbudowana. No jak widzimy, no to ciężarówka jest na swoim miejscu, kierowca siedzi tam, gdzie powinien. Kamerą poruszamy kółeczkiem lub można trzymać lewy i prawy przycisk myszy, można sobie tak poruszać lewym przyciskiem myszy, możemy obracać, a prawym nic nie robimy, jeżeli chodzi o kamerę. No to tak, jeżeli tutaj żeśmy to zrobili, to możemy spróbować zaeksportować nasz model. Jak eksportować nasz model? Już tłumaczę. Eksport polega na tym, że dany model jest eksportowany do osobnego pliku i pliki po eksporcie, każdy osobny mat jest inaczej zapisany niż z oryginalnego ciężarówki. Więc tak, żeby zaeksportować nasz model, klikamy tutaj w to czerwone. Ja sobie to ułatwię sprawę, klikam sobie na pulpit, tworzę nowy folder o nazwie eksport. Nazwa jest nieważna. Wchodzę w ten folder i teraz musimy pamiętać, żeby tą tutaj nazwę przypisać tutaj, jako nazwa pliku. Następnie musimy podać tutaj już musimy to zmienić, musimy podać folder docelowy tego właśnie eksportu, który przed chwilą żeśmy stworzyli. Tak samo jak na przykład będziemy tworzyć nowy folder i będziemy chcieli do niego przekonwertować ciężarówkę, czyli wyeksportować, tak samo musimy podać do niego ścieżkę. No i klikamy eksport. Jak widzimy, no tutaj to akurat drzewko błędów nas nie interesuje. Przechodzimy ponownie na pulpit i jak widzimy, mamy eksport. Tutaj za wiele tutaj matów nie ma, także jeżeli chodzi o usuwanie i przesuwanie modeli, no to nie będzie większego problemu, ponieważ nie będziemy musieli dopisywać żadnych matów, wystarczy, że tylko do oryginalnej ciężarówki skopiujemy trusk PMG i PMD i powinno to wszystko działać, co żeśmy usunęli. Także to myślę, że to na tyle w tym dzisiejszym poradniczku i zapraszam do następnych.